Przez ostatni tydzień na popularności zyskuje niesamowite połączenie Moonstone'a i Staff of Flowing Water. Build nie tylko stosowany na zwykłych supportach, ale też na zwykłych magach. Jako że będziecie widzieli ten build coraz częściej zarówno w proplayu, jak i na solo queue, dzisiaj postanowiłem wam przybliżyć, na jakiej zasadzie działa ten build, jakie są jego mocne strony, co sprawia, że jest tak mocny i jakie postacie mogą korzystać właśnie z tego nietypowego buildu. Jeżeli film wam się spodoba, pamiętajcie o łapce w górę. Jeśli jesteś nowy na moim kanale, zostaw subskrypcję, aby być na bieżąco właśnie z takimi fajnymi nowościami w mecie. Mając to za nami, zaczynamy. Na początek zacznijmy sobie od podstaw, czyli co robią w ogóle te dwa przedmioty. Moonstone Renewer sprawia, że podczas walki leczymy naszych sojuszników za określoną wartość i ta wartość wzrasta wraz z czasem trwania walki. Z kolei kostur płynącej wody sprawia, że leczenie naszych sojuszników daje im też movement speeda dodatkowego oraz moc umiejętności i ten buff też jest aktywny wtedy na nas. Czyli podsumujmy, podczas walki połączenie tych dwóch przedmiotów sprawia, że nie tylko leczymy naszych sojuszników coraz więcej i coraz więcej, ale dajemy zarówno im, jak i nam movement speed oraz ability power. I to wszystko za niesamowitą cenę 4800 golda. W porównaniu do na przykład takich ofensywniejszych przedmiotów, jakim jest Night Harvester czy Liandry's Anguish, obydwa te przedmioty kosztują powyżej 3000, 3400 dla Liandry's Anguish i 3200 dla Night Harvestera. Jak wyglądamy w takim razie w porównaniu do statystyk? Night Harvester 90 Ability Power, z kolei Liandry's Anguish 80 AP. W porównaniu do naszego Moonstone Renewera, który sam z siebie daje 40, co prawda, ale w połączeniu właśnie z tym kosturem płynącej wody już mamy stówkę. Dodatkowo trzeba wziąć pod uwagę właśnie to dodatkowe Ability Power, jakie uzyskujemy oraz nasz sojusznik podczas uleczenia, tak, z pasywa właśnie Staff of Flowing Water. Jest to wartość od 20 do 40 Ability Power w zależności od levelu naszej postaci, natomiast w momencie, w którym to składamy, jesteśmy zazwyczaj mniej więcej około 9 poziomu, czyli będzie to około 30 AP. Finalnie połączenie tych dwóch przedmiotów daje nam 130 Ability Power mniej więcej i to w górę się rośnie wraz z naszym levelem. W porównaniu do tych dwóch przedmiotów ofensywnych, czyli właśnie Night Harvester i Liandry's Anguish, jesteśmy już w dużo lepszym miejscu. Ale ktoś mógłby powiedzieć, że przecież halo halo, Liandry's Anguish oraz Night Harvester mają świetne pasywy. Night Harvester daje 125 dodatkowych obrażeń z jakimś tam malutkim przelicznikiem, a Liandry's Anguish nakłada fajną dotkę na max HP. Jasne, ale w porównaniu do ciągłego leczenia i bufowania naszych sojuszników, jakie gwarantuje nam połączenia kamienia księżycowego, No jest w ogóle bez podejścia niebo a ziemia, dosłownie. Co z tego, że zadacie dodatkowe obrażenia, jeżeli druga drużyna będzie miała właśnie to połączenie przedmiotów, czyli Moonstone Renewer z Staff of Flowing Water i zaraz się uleczą, zaraz się zbufują, będą mogli mieć dodatkową prędkość ruchu, aby się lepiej repozycjonować. Więc to połączenie przedmiotów jest naprawdę niesamowicie dobre, a cenowo jest dużo lepsze, ponieważ wartość finalna tych dwóch połączonych przedmiotów jest około 7000, a płacicie raptem 4800. Wyobraźcie sobie dodatkowo, że są dwie, trzy postacie w waszej drużynie, które mają właśnie tak zwanego Moon Staffa, czyli połączenie tych dwóch przedmiotów. Non-stop podczas walki ktoś zostaje uleczony, non-stop podczas walki cała drużyna ma niesamowite buffy na sobie. Jest to niesamowicie dobre połączenie, szczególnie, że potem możemy bardzo fajnie dołożyć jeszcze kolejne przedmioty, które jeszcze bardziej zwiększą nam te efekty. Możemy dodać sobie Ardenta, jeżeli mamy jakiegoś hypercarry w drużynie, powiedzmy Jinx, Vayne, coś w tym stylu, coś bazującego na attack speedzie. Drużyna przeciwna ma jakieś potężne ceceki, dokładamy Mikiela i nagle jesteśmy odporni na te ceceki. Ten build potrafi się niesamowicie dostosowywać do sytuacji. Sam build został zapoczątkowany przez LS-a, czyli Last Shadowa, amerykańskiego komentatora i twórcę League Legendowego, więc jeśli chcecie więcej usłyszeć na temat tego buildu, polecam wam znaleźć jego Twittera, znaleźć jego YouTube'a, czy po prostu udać się na jego Twitcha. Tam mówi na pewno o tym więcej. Na ekranie też pojawi się lista bohaterów, która według jego zdaniem może korzystać właśnie niesamowicie mocno z połączenia tych przedmiotów. Wiele postaci, zastanowicie się, nie pasuje z tymi przedmiotami, przecież nie mają żadnego leczenia bazowo. Pamiętajcie, Moonstone prokuje swoje leczenie podczas walki, niezależnie czy wy użyjecie supportujących, czyli wspierających umiejętności na swojej drużynie. Wystarczy, że bijecie przeciwnika i Moonstone automatycznie leczy waszych sojuszników. Nie ma tutaj żadnej konieczności, aby właśnie leczyć sojuszników z umiejętności. Te leczenie z Moonstone'a jest automatyczne, a co za tym idzie, wtedy od razu prokuje się właśnie też Staff of Flowing Water. Moi drodzy, to było takie szybkie podsumowanie tego buildu, które moim zdaniem będziemy widzieli coraz częściej w proplayu i na solo kolejce. Dajcie znać, co sądzicie o tym buildzie. Osobiście myślę, że bardzo możliwe, że nadejdzie druga Ardentowa meta, chociaż teraz będzie się nazywać po prostu Moonstaff meta. Zobaczymy, jak zachowają się gracze, czy będą rzeczywiście tak często to pikować, jak wszyscy myślą. Z mojej strony to wszystko, dzięki za wasz czas i do zobaczenia w kolejnym materiale już wkrótce. Hej!